Impreza trwa na całego. Tak jak widzicie, porozstawiane różne bary. Światełka wszędzie. Choinka. Piece Hall tętni życiem wieczorami. Ja tutaj wieczorami nigdy nie chodzę. Z tego względu, że no, dziecko w domu oznacza jedno. Trzeba siedzieć w domu razem z dzieckiem. Ale no, jest całkiem przyzwoicie. Czytałam właśnie wasze komentarze w drodze do domu, bo przyjechałam właśnie z pracy i będąc w pociągu zaczęłam czytać wasze komentarze właśnie na temat Piece Hall i tych tutaj siedzeń na zewnątrz. Piszecie, że chyba trochę za zimno, żeby siedzieć na zewnątrz, a ja wam powiem, że w Anglii jest trochę inaczej i szczerze mówiąc, to dzisiaj na przykład wcale nie jest zimno. Jest całkiem przyzwoita temperatura. W nocy ma być około 7 stopni, więc myślę, że 7 stopni to jest nie najgorzej, nie ma wiatru, jest spokojnie. Ja nie wiem, ile wy jesteście w stanie zobaczyć, bo widzę, że mój telefon nagrywa trochę w takim ciemnym trybie. Ja mam nadzieję, że wy wszystko dobrze widzicie, bo jakoś tak nie wiem. Wydaje mi się trochę ciemno. Ale tak właśnie wygląda Piece Hall, kiedy wszystko jest. No karuzela jest nieczynna. Widzicie, jest pozakrywana teraz. Ale tak, zobaczcie, ile jest ludzi, ile ludzi siedzi na zewnątrz, zobaczcie. Na stoliczkach. Także tutaj jest trochę inaczej w ogóle. Ogólnie Anglicy są przyzwyczajeni do siedzenia na zewnątrz. Bardzo często kawiarnie właśnie też mają stoliczki na zewnątrz i to bez względu na to, czy to jest lato, czy jest zima, czy no może mniej ludzi jest chętnych do siedzenia na zewnątrz, jak jest naprawdę tak zimno, zimno, bardzo zimno, ale nadal siedzą, nadal siedzą. I tutaj takie same chyba dekoracje jak były w zeszłym roku. Chyba już Wam też pokazywałam, byłam z młodym na spacerze porą wieczorową. I też Wam pokazywałam, zobaczcie, tutaj takie są Też na ścianach pozawieszane. To jest piękne tutaj. Tak wygląda, jakby migotały gwiazdki Wam nad głowami. Zobaczcie, jakie piękne są wystawy sklepów pomalowane, przygotowane na zimowy sezon, udekorowane w różny sposób choinkami, światełkami. Także tutaj w centrum jest naprawdę ładnie. Trochę wszyscy narzekają na to, że choinka, która jest trochę wyżej, tak w samym centrum miasta, jest okropna. No i faktycznie tam się nie postarali, bo wrzucili tylko kilka lampek tak naprawdę i tyle. Nie ma żadnych tak naprawdę ozdób. Najpiękniejsza chyba choinka jest w Huddersfield, to jest miasto. To taki kawałek oddalone tutaj od mojego, ale jest to takie no, dużo większe miasto. I tam ktoś wstawił zdjęcie z przepiękną choinką. Zobaczcie, tutaj jest taka stojąca dekoracja duża. Tam też są właśnie podwieszone takie te lampeczki, jak i tutaj, gdzie szliśmy przed chwilą. Tutaj jest takie podświetlone przejście. I dookoła tutaj, zobaczcie, z tej strony też są światełeczka i lampeczki przy sklepach. Tutaj jest dużo ciszej, dużo spokojniej, bo to już jest jakby inna strona miasta. <laughs> Tutaj nie ma tyle pubów, tutaj są bardziej sklepy, więc nie tętni ta część miasta aż takim życiem wieczorem. Ale zobaczcie, jakie piękne tutaj są powieszone na drzewach też takie prezenty podświetlane, zobaczcie. Super to wygląda. Bardzo ładnie, jest bardzo jasno, bardzo przytulnie. Śniegu trochę brakuje, to prawda. Zobaczcie, tak jak popatrzeć w tę stronę. Więc ja teraz obejdę troszeczkę dookoła. Przyspieszę kroku. Nie lubię chodzić wieczorami sama. Przyzwyczaiłam się do tego, że wieczorami <laughs> siedzę w domu i nawet jak z pracy wracam, to naprawdę oglądam się 15 razy, bo to nigdy nic nie wiadomo. Chociaż jest wcześnie. Znaczy nie ma po prostu takiej, wiecie, no późnej nocy, no ale jest jakby nie było po zmroku. I to jest choinka, o której mówiłam, którą wszyscy... O, migocze mi w ekranie, nie wiem dlaczego te lampki nie migoczą. Nic a nic. Ale widzę, że tutaj nie wiem dlaczego, bo tamta mi nie migała, jak stanę, też migocze. Nie wiem o co chodzi, ale nie, te lampki nie migoczą. <laughs> Ogólnie one tak są po prostu na stałe. No i tutaj też jest, lampki są też tutaj przy granicy dachu. Także i tutaj już dalej nie ma tak naprawdę. Kiedyś tutaj w centrum, bo to jest takie typowe centrum, centrum, to było dużo więcej tych osób takich przywieszonych tutaj na lampach.
Nad ulicą też rozwieszonych. A teraz nie ma, tylko są te lampki tutaj z boku i potem taka, o widzicie tam taki <laughs> cukieras w tle na lampie. Czy powinnam powiedzieć pod lampą zawieszony. I to wszystko. To są wszystkie świąteczne dekoracje tutaj w centrum. Ta druga równoległa ulica ma trochę więcej, ale znowu to też nie jest jakiś szał. Także trochę bidnie. Bidnie to wszystko wygląda. Uff. No co zrobić? Teraz wracam do domu. Zrobię sobie ciepłą herbatkę i kolację. I potem będzie już czas, żeby młodego szybko wykąpać i wrzucić do łóżka. A kupiłam dzisiaj taki papier w Primarku. Widziałam go już w zeszłym tygodniu, jak byłam z młodym, ale nie chciałam przy nim kupować tego papieru, bo to jest dla niego, znaczy na jego prezenty z minionkami, taki świąteczny papier. Ale nie chciałam przy nim go kupować z tego względu, że on już jest teraz bystry i on orientuje się. <laughs> Jakby zobaczył ten papier w domu, to wiedziałby, że nie ma Mikołaja, tylko że mama zapakowała te prezenty. Także muszę teraz przemycić. Mam nadzieję, że będzie u góry w salonie i że uda mi się do łazienki tam schować. Do mojego składziku gdzieś tam do tyłu wrzucę, żeby młody nie widział. Bo wtedy, tak jak mówię, połączy jedno z drugim, będzie wiedział, że no nie Mikołaj przyniósł mu prezenty, a mama zapakowała. Ale on już chyba coś podejrzewa, wiecie? Coś już podejrzewa, że ten Mikołaj to taka ściema trochę. No ale zobaczymy. Zobaczymy. W zeszłym roku był bardzo podekscytowany. Pamiętam, że <laughs> świętami i tym, że Mikołaj był i w ogóle taka była trochę akcja z dzwonkami. Były dzwoneczki, miałam dzwoneczki w telefonie <laughs> i mu mówiłam, że jak usłyszy dzwoneczki, to znaczy, że Mikołaj nadjeżdża. I udawałam, że idziemy szukać Mikołaja. Poszliśmy do sypialni <laughs> i tam mówię, idź zobacz szybko tam pod łóżkiem, sprawdź, czy nie ma nigdzie Mikołaja. A ja szybciutko się wymknęłam do góry, podłożyłam prezent pod choinkę i włączyłam dzwonki na telefonie. I słyszę, jak krzyczy z dołu Izaak, mamo, mamo, dzwonki! Mikołaj! Ja mówię, gdzie, gdzie? Szybko chodź! Biegniemy, zobaczymy, gdzie jest ten Mikołaj. A A on mówi do mnie, no tu go nie ma. To mówię, szybko chodź, biegniemy do góry, zobaczymy. No i tam już był prezent pod choinką. Mówię, o zobacz, zostawił ci prezent pod choinką. A mówię, pewnie uciekł przez okno. Bo my komina nie mamy, więc nie mogę mu wmówić, że przez komin uciekł. W tym roku będę musiała zostawić okno uchylone, żeby było bardziej wiarygodne, wiecie. <laughs> O, moja mama też tak kiedyś kombinowała. Mój dziadek się przebierał za Mikołaja, pamiętam. Tak, pamiętam te czasy. Pamiętam, że byłam nieprzekonana, bo dziadek miał takie czerwone, bardzo specyficzne czerwone kalosze, które używał w ogrodzie, wiadomo. I <laughs> Mikołaj też miał takie bardzo specyficzne czerwone kalosze ubrane <laughs> na nogach. I ja byłam głęboko nieprzekonana. Ja cały czas mówiłam, że to jest dziadek. Mama mi wmawiała, że oczywiście, że nie. No jak dziadek? No gdzie dziadek? Dziadek poszedł nakarmić pieska i świnki, bo jeszcze wtedy mój dziadek też świnki hodował. I mama cały czas mówiła, nie no, przecież wiesz, dziadek poszedł na dół, nakarmić zwierzątka. A ja cały czas wmawiałam mojej mamie, nie, to był dziadek, ja wiem, że to był dziadek, bo miał czerwone kalosze i tyle. Dobra, kochani, tutaj wchodzę już w ciemny zaułek, więc kończę. <laughs> Zobaczymy się później. Buziaki, pa.
Hej moi kochani, zaczęliśmy już otwieranie kalendarza, kalendarzy w sumie.
Oh. Oh. Mummy, there's something else.
Oh, is it? What is it? What did you open? Oh, 11th.
Yeah, 12 is next.
Więc otwieramy.
12 is next.
Nie wiem, co to miał być za kształt, nie wiem, jakiś może misiak.
I don't know what is it, Mummy?
Oh, teddy bear?
Okay, I'll try to crack it in half because I share with you.
<laughs> Alright, you want to share with me.
Yeah.
As you do. Oczywiście bez dzielenia się nie da.
12.
Kochani, jak już pewnie zauważyliście, dzisiaj jest 13 tak w ogóle. Szczęśliwy. Sarkazm oczywiście. Dla mnie 13 zawsze jest pechowy. Cokolwiek by się nie działo.
Mummy, I'm opening number 12.
Nawet jeżeli to nie jest piątek, a dzisiaj jest poniedziałek. Okej.
Look what he's radius.
I tak jak widzicie, jestem do tyłu z nagrywaniem, jestem do tyłu z edytowaniem. I niestety, ale
Dear me.
młody się rozchorował. Jest w domu. Co powoduje, że mam jeszcze mniej czasu na edycję, jeszcze mniej czasu na nagrywanie.
Dear me.
No nagrywanie jak nagrywanie, ale czas na edycję.
Mummy, I opened number 12.
W związku z czym starałam się jak mogłam. Przetrwałam pierwsze pół miesiąca, tak prawie. Hej, hej, hej! Hej! I have no idea what that would be like. Znowu jakiś bliżej nieokreślony kształt.
A snowman.
A snowman. No, could be. Z tych kształtów to niczego nie można wywnioskować tak naprawdę.
Mummy, I can find number 13.
13, yes. I powiem wam szczerze.
Because that's today's date.
Jak widzicie, nawet nagrywać się z młodym nie da, bo on po prostu wchodzi w każde słowo. Nie da mi dokończyć mojej myśli. A co chciałam wam powiedzieć, to to, że bardzo jest mi przykro, ale starałam się, żeby vlogmasy były tak, jak być powinny, codziennie, ale poległam.
It says take the elf.
Więc
Mummy, it says take the elf.
nadal postaram się vlogmasy nagrywać, ale będą one się pojawiały co drugi, a może nawet co trzeci dzień.
Mummy, it says take the elf.
Tak jak mi czas po prostu na to pozwoli. Także przepraszam Was bardzo. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Ja zawsze Wam mówię, że moje dziecko jest dla mnie najważniejsze, a jego zdrowie jest moim ogólnym priorytetem.
Mummy, It says take an L.
Yes. I no po prostu nie da rady inaczej. Także postaram się to wideo
Oh, almost got it. Yeah!
wypuścić jak najszybciej.
Christmas tree.
Na całe szczęście choroba nie pozbawiła go smaku ani entuzjazmu z otwierania czekoladek, także nie jest tak źle. Ale ma zatkany nos.
Mummy, look, a Christmas tree.
A Christmas tree it is, isn't it? To był kształt choinki tak w ogóle. I I'll do it, thank you. You open this one? Can I open the other one? Yeah?
Yeah.
I ma bardzo zatkany nos i naprawdę
Mummy says take an elf.
zeszła noc. Musiałam się położyć razem z nim, bo <clears throat> koło godziny 11 się obudził, nie mógł oddychać. A ponieważ on nie lubi tak naprawdę spać na podwyższeniu, nawet jakbym mu dała dodatkową poduszkę, to on i tak się zsunie.
Mummy. Mummy, it says number 8. Mummy, it says number 8. Mummy, it says number 8.
Yes.
Mum, and it says naughty and nice.
Okej. A wiadomo, że jak macie zatkany nos i śpicie na płasko, to nie będziecie mogli oddychać. Więc musiałam się położyć razem z nim, położyłam go sobie, znaczy tutaj jego głowę położyłam sobie na klatce piersiowej i tak spaliśmy całą noc, nie?
Mummy, we'll have to open 11 first.
I will sit down, please.
I'm gonna hug you.
Opa! Oh! Oh! <laughs> What a squeeze! Oh, thank you so much. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. No dobra, to lecimy, zobaczymy.
Okay, we're looking for 11.
11.
11. Then 11.
11. 11. Pięknie. Nie takie małe okienko, więc
11!
będzie. Uuu, Amaretti Crisp, czyli ten jeden z tych, których jeszcze nie mieliśmy.
A Amaretti Crisp.
I tutaj jest luksusowa kombinacja.
What's a Amaretti Crisp?
Hold on, hold on. Luksusowa kombinacja gładkiego karmelu, gładkiego karmelowego środka z pokruszonymi ciasteczkami amaretti.
Ah, that's a Amaretti Crisp. I mean, that's Amaretti Crisp.
I wszystko jest zamknięte w delikatnej białej czekoladzie.
Some caramel, but it's just...
Ja nie jestem ogromną zwolenniczką białej czekolady.
Wow! It tastes...
Uważam, że biała czekolada.
I know what it tastes like. It tastes like coconut.
Oh, spend some quality time with your family.
Mummy, it tastes like coconut.
Spędź trochę czasu ze swoją rodziną. No, moja rodzina siedzi obok mnie.
It tastes like coconut.
Does it taste like coconut? Does it taste like?
Almond.
Ooh.
Bardzo dobry. Jak na białą czekoladę.
Mmm.
You like it?
No.
Nie? <laughs> Zatwierdzone. Go and wipe your hand. Powiem wam, że mimo, że nie lubię jakoś specjalnie białej czekolady, to to było naprawdę przyjemne. Bardzo przyjemne.
It's the battery again.
O, znowu mamy słabą baterię, więc będziemy się streszczać. 11, 12.
Well. Oh. Okay. Good.
O, i kolejna nowość. No to teraz już mieliśmy wszystkie smaki. Gianduia? Gianduia? Nie wiem, czy ja to dobrze czytam.
And what?
Ale tutaj jest napisane, że to jest... O. To jest kombinacja...
Ah, that's number one. Number one is released.
Darling, please. To jest kombinacja czekolady z orzechem laskowym
Oh, what the?
w mlecznej czekoladzie. A nie wiem, czym jest ten Gianduia, bo tutaj jest napisane, że
Now, Mummy, what does it what taste like?
znany... I don't know. Tak w ogóle wygląda, bo oczywiście młody wam
It tastes like chocolate.
nie da mi nic wam pokazać, bo wszystko oczywiście od razu ląduje u niego w buzi.
Mummy, it tastes like chocolate. Does it taste like chocolate?
Z czystej ciekawości wygoogluję, czym ten Gianduia jest, bo nie mam pojęcia.
Content. Then what? John what? Says do something for your community.
Ale to smakuje jak taka dość tania czekoladka orzechowa, taka. Tutaj jest nadzienie jest zupełnie, zupełnie gładkie, tutaj nie ma żadnych kawałków, a ta czekolada tak dziwnie, dziwnie smakuje. Dużo, dużo bardziej wolałabym bym jeść ten Amaretti Crisp.
14.
A to biała czekolada. Taki ma trochę dziwny posmak, nie wiem, o co chodzi. I tutaj jest przesłanie do something for your local community, czyli zrób coś dla swojego otoczenia.
Number 13, that's today's date.
Moje otoczenie to jest w ogóle dość ciekawe, to też jest taka ciekawa.
Espresso again.
Uuu, espresso! I znowu mamy tutaj czekoladkę kawową na dzisiejszy dzień. A propos mojego otoczenia, to dzisiaj właśnie mam wam coś do pokazania, ale chyba będę musiała najpierw podładować baterię, bo na pewno ten aparat nie wytrzyma aż tak długo.
It's espresso again. It says take
Ale dostałam dzisiaj paczkę z samego rana i wyszłam, żeby ją odebrać.
Take a loved one breakfast in bed.
I patrzę, jeden samochód policyjny zaparkowany po przeciwnej stronie ulicy, drugi samochód, a przy drugim samochodzie taki kordon zrobiony.
Mummy, says take a loved one breakfast. Mummy, I tried to read.
Więc coś tam się stało.
It says take a loved one breakfast in bed.
I ogólnie tutaj, gdzie my mieszkamy, to przy tej samej ulicy, po prostu po drugiej stronie, to są po prostu takie mieszkania, które dostają
Hey, hey, hey.
no, osoby problematyczne, czyli pijacy, narkomani, gdzie takie osobistości.
Do, do, do.
Oni jakoś specjalnie na przykład dla nas osobiście, czy nam tutaj mieszkającym, to jakichś takich super problemów nie, wiecie, nie powodują, bo nigdy nie zaczepiają nikogo, nie są jacyś obraźliwi, a czasami jak nawet przechodzę z młodym, na przykład latem, jak mają bardzo często drzwi otwarte, to tam takie też dwie babeczki mieszkają i one na przykład zawsze, zwłaszcza ta jedna, zawsze coś tam mówi, o jaki ładny chłopiec, wiecie, jakieś takie tam, albo dzień dobry i takie tam uprzejmości.
Eat espresso now. Eat espresso now. What? Frozen. The January. Mummy,
Więc to nie są źli ludzie, po prostu ludzie z problemami, no ale coś tam ewidentnie się stało.
Mummy, you're gonna have extra chocolate.
Yeah, extra big. Coś tam się ewidentnie stało takiego, że no dzisiaj była policja, a że było wszystko
I wonder what will it be? I wonder what it be?
wiecie, był kordon zrobiony, było wszystko odtaśmowane, to domyślam się, że coś się stało takiego, no albo się pobili, albo niestety ktoś przedawkował, albo coś takiego się stało, no nieprzyjemnego, wiadomo.
I wonder what it be. I hope it will be a big note.
Także
Mummy, Mummy, come on.
taka to okolica, w której mieszkamy. A teraz jem ostatnią czekoladkę.
Hey, hey, hey.
Podładuję baterię. Mam nadzieję, że młody się zajmie czymś. Może włączę mu jakąś bajkę czy coś.
Ooh,
Bo jak on mi nie da w spokoju tej paczki wam pokazać, to ja po prostu będę tutaj płakać.
Beep, beep.
I teraz powiedzcie mi, że on jest słodki. Are you gonna say bye-bye? <laughs> To jest aktor, to jest po prostu niemożliwe. Także ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że młody też się z wami żegna. Bye!
Bye.